O, a tak, tak się kupuje bilety na ferry na Siquijor. Hello, good afternoon. We would like to have how many for five for Siquijor? Yeah, three twenty. Tutaj się hello, keep smiling. <laughs> A, a tu się robi check-in na prom, czyli tak choćby jak na samolot. No, a za chwilę trzeba będzie zapłacić jeszcze terminal fee. Także tak to właśnie tu jest. Dobra, idziemy. O, choinka, zobaczcie, święta już idą. Idą święta, idą. Dobra, skanowanie bagażu jak na lotnisku. Tutaj, a tutaj trzeba jeszcze kupić kolejny bilet, czyli terminal fee. Jakby nie można go sprzedać od razu razem z biletem na prom. Tylko oczywiście musi być osobna osoba, żeby miała pracę. No to jest, jest osobne stanowisko do terminal fee. Wsiadamy na prom, a tutaj niewidomi grają. To taka tradycja.
Bye bye love, bye bye sweet caress. Hello emptiness, I feel I'm gonna cry. Bye my love, goodbye. There goes my baby with someone new.
O, i tak to wygląda ta krypa. I wsiadamy. No dobra, i zapomniałem włączyć kamery, jak żeśmy wsiadali. Idziemy na open deck.
Yeah, yeah,
Tam taki piękny zachód słońca, znaczy ono już zaszło, ale chmury są podświetlone. A myśmy właśnie przypłynęli na Siquijor taką łodzią. To taki szybki katamaran jest, płynie jakieś czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Ja tu trochę od tyłu wyszedłem, gdzie bagaże wyjmują, a tu ludzie czekają na bagaże, jak mieli większe. No to bierzemy skuterki i w drogę. A tutaj odpływa prom gdzieś.
O, dał czadu.